W imieniu pani starosty powiatu lubartowskiego Ewy Zybały o zabranie głosu poproszę członka zarządu powiatu lubartowskiego pana Jarosława Budkę.
Panie Wójcie, Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę wziąć udział w tak pięknej uroczystości. I w związku z tą uroczystością starosta lubartowski pani Ewa Zybała kieruje do Państwa słowa, które pozwolę sobie teraz przeczytać. Szanowni goście i mieszkańcy gminy Firlej, pragnę przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia wszystkim zgromadzonym na dzisiejszej uroczystości odsłonięcia muralu patriotycznego na ścianie szkoły podstawowej imieniem Janusza Korczaka w Firleju oraz towarzyszących temu wydarzeniu wystawom. Jestem pełna uznania dla tej pięknej inicjatywy, dla jej pomysłodawców i twórców. Państwa działania skierowane do wszystkich grup wiekowych wzmacniają poczucie wspólnoty lokalnej w oparciu o polską tradycję i wartości: wolność, patriotyzm, solidarność i godność. Są godne pochwały i szerokiego rozpro- rozpropagowania. Pamiętajmy, że ojczyznę można kochać na wiele, na wiele sposobów. Na przykład pracować z całych sił dla jej dobra, pamiętać o tych, którzy oddali za nią życie, lub pamiętać o świętach narodowych i lokalnych. Patriotyzm okazujemy też przez zachowanie tradycji i obyczajów, w tym tych regionalnych, poprzez znajomość historii i geografii, a także poprzez przekazywanie innym wiedzy o swoim kraju. Jeszcze raz serdecznie gratuluję realizacji projektu Gminnej Bibliotece Publicznej w Firleju oraz jej partnerom, Stowarzyszeniu Rekonstruktorów i Zbieraczy, Zbieraczy Broni Palnej oraz Militariów, Społecznej Szkole Muzycznej w Lubartowie, Szkole Podstawowej imieniem, imienia Janusza Korczaka w Firleju, Zespołowi Szkolno-Przedszkolnemu w Woli Skromowskiej, Kołu, Kołu Historycznemu Armii Krajowej oraz Stowarzyszeniu To My Razem. Podpisano starosta lubartowski Ewa Zybała. Szanowni Państwo, dwa lata temu byłem w miejscowości Sokółka w gminie na Podlasiu, gdzie miałem zaszczyt być, brać udział w uroczystościach upamiętniających ostatnią bitwę i zakończenie szlaku bojowego Górskiej Dywizji generała Andrzeja Galicy. Dzisiaj mam zaszczyt razem z Państwem być w miejscu, w którym W którym ten szlak bojowy się rozpoczął, w miejscu, w którym, w którym generał, przepraszam, komendant Józef Piłsudski przyjmował defiladę w przeddzień cudu nad Wisłą. Kolejny raz jestem w Firleju i, kolej, i kolejny raz mogę dziękować zarówno panu wójtowi, władzom gminy, działaczom społecznym za pamięć, za przygotowanie, przygotowywanie tak pięknych uroczystości. Wierzę, właściwie to wiem, że dzięki państwu działaniom przekażemy najmłodszym pokoleniom to, co najważniejsze. Serdecznie państwu dziękuję.
Dziękujemy za zabranie głosu pana Jarosława Budki. O